Cześć, z tej strony kto to? Z tej strony Bartek. Tak.
Siemano ziomki, subskrybujcie, widzicie mojego bratka i też mnie. Subskrybujcie, na YouTube jesteśmy.
No i słuchajcie. Chciałem wam dziś powiedzieć, to mój pierwszy odcinek, jak opiekować się chomikiem. No i patrzcie. Najpierw wam powiem, jak sprząta mu się klatkę. Wyjmuje się o to. Jak się to wyjmie, to się czyści mu się mokrą chusteczką. No i potem wylewa się starą wodę z poidła. Potem się mu czyści drabinki i potem to się czyści, o te, o. No i potem,
Zobaczę.
no i potem to wszystko. No chyba to wszystko. Tak. Nie, jeszcze trzeba wysypać trociny. O tak. Jak wysypiecie trociny, to wtedy trzeba nasypać nowe trociny i trochę sianka. A wiecie,
Za tyle czasu będzie przyszedł.
no i wtedy sianko jest po to, no bo on lubi gryźć siankę. I tylko wam już chomika mojego pokażę i będę kończyć odcinek. Patrzcie, jak on robi. To chwilę tu poczekajcie. O,
Ten chomik jest całkiem miły.
już go mam w ręce.
Tylko jak jest zły, to może gryźć.
No tak. A tu jest chomiczek. No nie fajny, no nie? Taki chomik. Przywitaj się. Elo! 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 No i słuchajcie. Nie. No i już koniec. Ała, ugryzł mnie w skarpetę.
Widzicie, jak jest chomik zły, chce do klatki, to może was ugryźć.
Dobra.
Więc wtedy go schowajcie do klatki. Subskrybujcie nas dwóch.
No i słuchajcie, możecie mu dawać gałązki, gałązki, no.
Siemano.
No i słuchajcie, koniec. Nie gryź moich ubrań. Co za człowiek, no nie. Gryzie moje spodenki. Gryzie i...
Papa, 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 to się ma.
No i... No i... Ach! Nie ma co zbierać.